Witam szanownych widzów kanału Skydive Atmosfera. Już ze 2 tygodnie nic nie nagrywałem. Troszkę pogadam. Oczywiście nie jestem w stanie sprostać wszystkim oczekiwaniom widzów kanału. Dziękuję za próby polepszenia jakości mojej wypowiedzi. Natomiast nie za bardzo mam czas, żeby praktykować, żeby unikać błędów, zawieszeń, używania y, e. Próbuję, wychodzi jak wychodzi. Natomiast to nie jest studio filmowe i nie będę szedł w tą stronę. Jak sami widzicie, cały czas nie ma żadnych reklam. Kanał został przygotowany po to, abym mógł się dzielić z wami swoimi spostrzeżeniami, swoimi przemyśleniami. Moją główną pracą jest bycie instruktorem. I w tą stronę się kieruję, w tą stronę jestem skoncentrowany, żeby funkcjonować jak najlepiej. Natomiast kanał jest tylko dodatkiem. Podobnie uwagi na temat tego, że brzuch mi rośnie. No rośnie mi brzuch, tak samo jak włosy mi siwieją, wypadają. Będę wyglądał coraz gorzej, aż w końcu umrę. Tak to wygląda. I takie na kanale spadochronowym, który został stworzony pod kątem kwestii technicznych, takie uwagi, nazwijmy, są niezrozumiałe dla mnie, nawet nie za bardzo wiem, co na nie odpowiadać. Jakiś czas temu nagrałem film o zawieszeniu automatu Vigil. Odezwały się od razu głosy krytyki tego, że nie został zawieszony, że ja oszukuję, że aby zwiększyć oglądalność sprzedaję fake newsy. Moi drodzy, to, że zostało coś zrobione niedokładnie, nieprawidłowo i nieskutecznie, to znaczy, że nie zostało zrobione. Jeżeli ULS wydaje zalecenie, żeby nie stosować automatów i sformułował je błędnie jako zaleca się niestosowanie automatów, to pokazuje tylko, że dobra zmiana weszła w głęboko w struktury, w których ludzie nie powinni tam się znajdować i nie robią swojej roboty, jak powinni robić. Najprawdopodobniej komisja wnioskowała o zalecenie stosowania i ktoś, kto przygotował to, to napisał zalecam nie stosować. To znaczy prawie nic. Prawie nic, bo jeżeli macie swój własny automat i zazwyczaj to protestowali użytkownicy automatów oraz dealerzy tych automatów, to jest wasza sprawa. Jeżeli automat nie zadziała i wejdzie komisja i dojdzie do tego, że będzie sprawa badana i wyjdzie na to, że rzeczywiście używaliście, a było zalecenie, żeby nie używać, to nic nie znaczy. Ale jeśli macie swoją szkołę spadochronową, jeżeli bierzecie odpowiedzialność za ucznia, jeżeli to wy odpowiadacie za skompletowanie sprzętu i wtedy jest napisane i jest zalecenie, żeby tego nie używać, to w przypadku problemu, w przypadku, w którym kolejny raz coś by się stało, to byłby kryminał. W związku z tym to zalecenie było, automat był uziemiony, został odziemiony, znowu można działać. Teraz chciałem właśnie o tym, dla mnie jest to ciekawe. Coś się dzieje ze sprzętem, tak? Przypomnę w skrócie, o co chodziło. Chodziło o to, że uczeń skoczek na pokładzie wraz ze swoim instruktorem, tam było kilku uczniów, w wyniku zmiany pogodowej zalecenie z dołu od kontroli przyszło takie, aby lądowali na pokładzie samolotu, że warunki pogodowe nie są wystarczająco dobre dla nich, aby mogli wykonać ten skok. Instruktor Jest przekonany, że wyłącza automat. To jest procedura, która jest potrzebna dla automatów, które pracują w trybie student. Wtedy są bardzo wrażliwe na wartość prędkości na wysokościach około 300 metrów, czyli pilot miałby problemy ze zniżaniem. Dla wygody, dla bezpieczeństwa wyłączamy automaty, które pracują w trybie student. Jeśli chodzi o tryb ekspert, nie trzeba tego robić. Wylądowali, spadochrony zostały powieszone na wieszaku i w momencie, kiedy przyszło do poprawy pogodowej, kiedy można było znowu wykonywać skoki, kiedy poruszono ten sprzęt, dotknięto go, zdejmowano go z tego wieszaka, w tym momencie wystartował pilocik sprężynowy spadochronu zapasowego, co oznaczało, że najprawdopodobniej w którymś momencie, najprawdopodobniej w samolocie, automat przeciął pętlę zamykającą wyłogi pokrowca spadochronu zapasowego. Jednak nie doszło do otwarcia tego spadochronu na pokładzie. To dobrze, z pewnych względów bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo na pokładzie samolotu. Natomiast to niedobrze, że jeżeli doszło do tego na pokładzie samolotu, a skoczek jeszcze wychodząc poruszał się, zmieniał swoje położenie, a więc też zmieniał naprężenia na pokrowcu, cały czas ten pilocik nie wystartował. W związku z tym został przygotowany raport i w zaleceniem komisji, które zrealizował ULC, było to, aby zawieść automaty. Sprawa nie do końca jest taka oczywista, bo można to oczywiście porównać do wypadku, który był w tym samym miejscu dekadę wcześniej, ale nawet jeśli to pokrowce, których pilociki sprężynowe są umieszczone pod wyłogami, mają pewną charakterystyczną cechę. Pętla zamykająca powinna być wystarczająco dobrze napięta, aby pierścienie, tak zwane oczka, które są gromety, które są zakute na wyłogach, aby one były mniej więcej w jednej linii. Jeżeli nie są ustawione liniowo, to w tym momencie mogą przytrzymywać pętlę, powodować zwiększony opór przesuwania się tej pętli. I nie będzie to zauważone, kiedy wyciągniemy zawleczkę, uruchamiając zapas uchwytem, dlatego że pierwsze wyłogi ześlizgują się z tej pętli. Zresztą końcówka pętli właśnie w tym celu jest smarowana specjalnym silikonem, żeby zmniejszyć opory w tym momencie takim newralgicznym, kiedy startuje sprężyna pilocika. Więc można by było też się zastanowić w tym samym momencie, a o tym nic nie było powiedziane, było tylko powiedziane jeden z najbardziej znanych i doświadczonych riggerów w Polsce, zapytany na forum tej strefy zrzutu, powiedział w niezawolny sposób, że bardzo istotne jest, w jaki sposób jest zamknięty pokrowiec, żeby dbać o długość pętli zamykającej, że jest to kwestia również krytyczna. I oczywiście ona jest krytyczna. Zwróćcie uwagę, ile krąży wideo w sieci z sytuacji, w których następuje Opóźnienie otwarcia spadochronu. Albo zostaje wyrwana zawleczka i nic się przez jakiś czas nie dzieje, tylko tak lekko puchnie ten spadochron, trzeba chwilę poczekać, dopiero potem startuje pilocik sprężynowy. Są też filmy, w których pokazane jest, w jaki sposób aktywując z zewnątrz, bo jest ułożony spadochron specjalnie w tym celu, aktywując z zewnątrz automat, sam nabój, przecinak tego automatu, w jaki sposób też spadochron puchnie, ale się nie otwiera. Jest to najczęściej spowodowane błędem układacza, błędem riggera. Oczywiście niektóre sytuacje, tak na przykład w biuletynie dotyczącym atomów legend, dotyczyło to jednej warstwy kordury, która w wyniku dłuższego czasu eksploatacji, zmian temperatur i wilgotności, pokrycie, impregnat tej kordury stawał się coraz bardziej klejący i przyklejał się do niego materiał pilocika. W związku z tym otwarcie, wyciągnięcie zawleczki nie wystarczało. Był taki wypadek śmiertelny z tym związany kilka lat temu we Francji i po tym wypadku wypuszczono biuletyn naprawczy i część pokrowców, które były wyposażone w pewne rodzaje kordury, która akurat ulegała tym zmianom, zostało to zażegnane, doszywając w środku dodatkową warstwę materiału, który już nie wchodził w żadne reakcje z pilocikiem, nic się nie sklejało, wszystko pracowało prawidłowo. Nic na ten temat nie zostało powiedziane. Po jakimś czasie automat został odwieszony, czyli można go znowu używać. Tutaj argumentem było to, że pętla zamykająca była przecięta równo, krawędzie obu końcówek, obu części pętli zamykającej były niepostrzępione. W związku z tym badający sprawy doszli do wniosku, że automat i przecinak zadziałały prawidłowo, w związku z tym nie ma żadnego powodu, aby trzymać dalej ten automat w zawieszeniu. No dobrze, ale w takim razie cały czas pozostaje sprawa niewyjaśniona. Fantastycznie, że nikomu nic się nie stało, ale trzeba przyjąć, że zestawiając to z wypadkiem właśnie sprzed dekady z tego samego miejsca, jeżeli by ten skoczek wyskoczył, jeżeli by nie otworzył głównego spadochronu z jakichś przyczyn i z jakichś przyczyn nie otworzyłby zapasowego spadochronu, to automat, który wysłałby impuls do przecinaka, przecinak by spracował i przeciąłby pętlę, to i tak nic by się nie stało, bo trzeba było wyjść z samolotu, trzeba było przejść, trzeba było spadochron powiesić na wieszaku, on tam sobie poleżał dłuższy czas, dopiero potem pneumatyka wystrzeliło. Ten czas na pewno jest zbyt długi, jeżeli go zestawimy z 6 sekundami do impaktu, kiedy zadziała automat. Jest to moim zdaniem coś nieprawidłowego. Tak nie powinno być potraktowana ta sprawa i Dopóki nie, ona powinna być wyjaśniona. Moim zdaniem powinniście jako skoczkowie wiedzieć, gdzie jest ryzyko. Oczywiście nie jest waszą sprawą, żebyście za każdym razem zaglądali do zapasu, ale na przykład trzeba sobie zdawać sprawę, że jeżeli naciskacie na zapas i czujecie, że w środku się ugina sprężyna, to znaczy, że ten zapas został zapięty ze zbyt długą pętlą zamykającą. Jak są pokrowce, które mają pilocik na zewnątrz, to ten pilocik odstaje, widać, że coś tam jest nie w porządku. To zaczyna być nieestetyczne, ale w pokrowcach, w których wszystko jest zamknięte w środku i w których klapek jest dość dużo i jest dużo klapek ponad tym pilocikiem, to długość tego pilocika, długość tej pętli zamykającej zaczyna być elementem krytycznym, jeśli chodzi o start pilocika, o otwarcie zapasowego spadochronu. Warto o tym wiedzieć, warto to zrozumieć i warto takie sprawy wyjaśniać, a nie zamiatać to pod dywan. Oczywiście może ten, kto wie, to wie, natomiast ja nie widzę jakichś szczególnych dzielenia się informacjami na temat tego ciekawego zdarzenia. Dobrze, nikomu nic się nie stało, ale takie coś trzeba by dalej zbadać i dowiedzieć się, co było przyczyną. Na przykład zalecenie zrobić, jakiej długości powinna być pętla zamykająca, a może ta pętla zamykająca, pomimo tego, że była dobrej długości, może coś innego tam wyniknęło, co jest ciekawe, jeżeli chodzi o kwestię zamykania pokrowca. Dekadę wcześniej w tym samym miejscu zginęła spadochroniarka, która z nieznanych przyczyn nie otworzyła głównego spadochronu, nie otworzyła spadochronu zapasowego, była wyposażona, zestaw spadochronowy wyposażony w automat Argus i po tym wypadku Komisja Badania Wypadków Lotniczych przygotowała niezwykle ciekawy pod kątem technicznym raport, ale niezwykły gniot, jeśli chodzi o kwestie merytoryczne. Dlatego, że fantastyczne były wywody na temat tego, dlaczego przecinak nie dociął do końca pętli i która prawdopodobnie nie była docięta w pokrowcu, ale producent tego automatu twierdzi, że to wcale nie jest takie pewne, bo też przeprowadzał testy i przy pewnych napięciach pętli ona była docinana. I jeśli przyjąć, że istnieje taka sytuacja w pokrowcach, które mają pilocik w środku, że pomimo tego, że automat prawidłowo przetnie pętle, nie otwierają się, to takie założenie powinno być przyjęte przy obu tych sytuacjach. W tamtym też było to napomknięte, ale znowu sprawa się rozbiła o to, jakie było hartowanie noża tego w tym automacie, że został nieprawidłowo, struktura stali była nieprawidłowa, w związku z tym się kruszyła, jak się kruszyła, to przechodząc przez otwory, przez które przechodziła pętla, nastąpiło wyszczerbienie i to wyszczerbienie nie docięło do końca pętli zamykającej, co potwierdzały testy wykonywane w laboratorium Komendy Głównej Policji. Ale Dziewczyna szkoliła się wcześniej w wojsku. Potem szkoliła się na tej strefie zrzutu. Skończyła AFF, skoczyła samodzielnie, o ile zrozumiałem z tego raportu, bo ta część dotycząca szkolenia była bardzo mizerna, to po zakończeniu w poprzednim roku kursu AFF tutaj wyglądało na to, że zrobiła KTS, skok kontrolny i nie skoczyła sama i właśnie nie otworzyła spadochronu. Co ciekawe, znaleziono ją po uderzeniu w ziemię z ręką, która trzymała miękki pilocik i była zaciśnięta na tym pilociku. Pilocik był, jej ręka była pod jej tułowiem. To oczywiście to znowu ten kanał to jest gdybanie, zawsze to jest gdybanie, ale proszę skojarzcie to, jakie są ciekawe zdarzenia, kiedy ludzie się przechodzą ze szkolenia na... Widzicie, znowu się pojawia y. Jak myślę, nieraz tak nie potrafię tego opanować. Przejście ze szkolenia na ripcord, czyli na wyzwalacz, kiedy pilocik sprężynowy od głównego spadochronu jest zamknięty pod wyłogami, a uczeń ma wyciągnąć uchwyt wraz z cięgnem, które to cięgno pozwala na wyskoczenie pilocika od głównego spadochronu. I to jest dość, bo był bardzo popularny kiedyś system, pilocik miękki, czyli BOC, niejako swoją prostotą i pewnymi plusami wobec tego systemu ze pilocikiem sprężynowym wyparł ten system, ale jednak ciągle jest stosowany. Być może, o czym w ogóle nie wspomniano, być może dziewczyna była szkolona w ten sposób. Ciekawe jest też to, że zaraz po tym wypadku poszła fama, że ona spadała w sposób niestabilny i dopiero przed samą ziemią się stabilizowała, natomiast w raporcie już było napisane, że spadała stabilnie, z lekkim obrotem w lewo, co widzieli świadkowie, oni widzieli, że ona spadała w lekkim obrocie w lewo. Oczywiście to są różne sprawy. Tam też mogła być sytuacja, w której w wyniku spadania niestabilnego dziewczyna nie chciała podjąć otwarcia głównego spadochronu. Dlaczego nie otworzyła zapasowego, trudno powiedzieć, ale znowu do tego przydałoby się, w jaki sposób była szkolona, co się działo podczas, jakie było przygotowanie do postępowania w sytuacjach awaryjnych. W tym samym czasie doszło do dramatycznego, chyba jednego z najbardziej obrzydliwych wypadków, które mieliśmy w historii spadochroniarstwa, kiedy jeden ze skoczków podczas pierwszego skoku na nowej strefie, jako pierwszy skoczek w pierwszym wylocie, skoczył na spadochronie w systemie na linę, bez automatu, chociaż na strefie wisiał inny spadochron, w którym był automat, skoczył bez automatu, nie miał podwójnie, miał zdublowany system zamykania pokrowca głównego spadochronu, był na linę, ale jeszcze miał tam wyzwalacz, o którym nie wiedział i dopiero nad samą ziemią, ale za późno aktywował spadochron zapasowy i oczywiście zginął na miejscu. Ale w tamtym przypadku mieliśmy do czynienia z raportem, który bardzo dogłębnie analizował cały przebieg szkolenia.
Moim zdaniem nawet porównując, nieproporcjonalnie bardziej było to skoncentrowane na kwestii szkolenia, a tutaj mieliśmy tylko ciekawostki techniczne z zakresu balistyki. I uważam, że kolejny raz w tym miejscu bardzo dziwnie przebiega sprawa omówienia, bo rzeczywiście można powiedzieć, i to jest na plus tego miejsca, o którym mówię, że każde zdarzenie jest opisane, każde zdarzenie jest przedstawione spadochroniarzom. Tylko zadziwia mnie to, że kiedy sprawa jest poważna, to tam zaczynają się jakieś ciekawe dziać rzeczy, jakieś zupełnie inne zachowania, niż gdyby było badane to na innej strefie. To jest takie oczywiście moje gdybanie, to jest tylko i wyłącznie moja własna opinia na podstawie tych raportów, które czytam, które były przygotowywane w tym samym czasie, niemal w tym samym czasie. A teraz jest kolejna sytuacja, która wygląda na taką, że zostało dla ściemy, został zablokowany automat. I to też ciekawe jest, dopiero wtedy został zablokowany, kiedy na strefie wymieniono automaty na automaty Cypress. Nie było problemu z automatami Vigil, kiedy nie zostały wycofane z produkcji, nie została firma udupiona przez to, że zapomniało się zainstalować w środku przecinaka stalowe noże. I cała partia tych przecinaków poszła w świat i dopiero kiedy gościu w wyniku swojego pecha, jakimś gdzieś chyba w RPA, już dokładnie nie pamiętam, ale w wyniku swojego pecha nie otworzył głównego, otworzył zapasowego, a automat akurat miał przecinak, w którym nie było tego stalowego noża, w związku z tym nastąpiła mini eksplozja w środku, ale nie przecięła nic absolutnie, w związku z tym gościu oczywiście zginął. I po tym zdarzeniu poszedł biuletyn, trzeba było wycofać przecinaki, rigerzy musieli magnesem sprawdzać, czy nawet w tych, które nie są na liście wymienione, czy rzeczywiście w środku jest ten stalowy przecinak. To jakoś bardzo to ujmy nie spowodowało na wizerunku tego producenta. Natomiast w przypadku producenta Argus, chociaż wcześniej były sytuacje, kiedy Federacja Francuska badała te przecinaki, bo one miały swoje, one nie były dobre, to trzeba przyznać, natomiast to się wydaje biuletyn naprawczy i obliguje się producenta do zmiany tych przecinaków. Tak już też było w przypadku Vigila, kiedy plastikowe inserty wypadały i niszczyły przecinaki pętle zamykające. To wtedy wojna między tymi trzema producentami trwa cały czas, dlatego że mówimy o stosunkowo tanim elemencie elektronicznym, który jest sprzedawany za bardzo grube pieniądze. W związku z tym tam ścieżka, którą przeszły te firmy, kiedy wszystko rozpoczęło się od Cypressa, natomiast potem się pokłócili w tym Cypressie, więc część poszła, założyli swoją nową firmę Vigil, pokłócili się znowu, jakaś grupa założyła sobie swoją nową firmę Argus i zaczęli między sobą różnego rodzaju przepychanki. Natomiast kwestie jakościowe to są kwestie, które niestety są opisywane krwią skoczków. Dlatego też warto jest rozumieć, że mamy urządzenie, które Ma tylko certyfikat wewnętrzny producenta, natomiast nie jest tak jak zapasy czy pokrowce, nie jest testowany zgodnie z jakimiś procedurami. Wewnątrz pokrowca od spadochronu zapasowego i wraz z zapasowym spadochronem, czyli zestaw, który ratuje życie, w tym zestawie, który ratuje życie, montowane są automaty, które zazwyczaj w większości przypadków, rzeczywiście jak ktoś jest mądziołem i już nie, sam nic nie zrobi, a może zrobić, to mu ratują życie, ale to są urządzenia, które są projektowane z myślą o utracie przytomności, z myślą o tym, że skoczek nie jest w stanie podjąć żadnej działalności, w związku z tym to urządzenie ma podjąć próbę ratowania życia skoczka. A to nie jest coś, co ma gwarancję. Chcecie mieć gwarancję, to idziecie do sklepu ze sprzętem gospodarstwa domowego, kupujecie mikrofalówkę i tam w środku jest gwarancja. I to też nie wiadomo, czy to będzie wszystko działało dobrze, ale macie gwarancję, że mogą wam to wymienić. Tutaj, jeżeli chodzi o spadochroniarstwo, żadnej takiej gwarancji mieć nie możecie. Więc te dwie sytuacje są ze sobą i to też w odstępie 10 lat, jakby tam duch jakiś przemówił, sytuacja znowu wróciła. I znowu, moim zdaniem, pozostaje kwestia nie do końca wyjaśniona, bo w tym starym wypadku jeszcze były hipotezy dotyczące tego, że być może spadochron zapasowy był zbyt duży do przestrzeni tego pokrowca. To znowu też są gdybania, takie myśli były i wiem, że to wszystko krążyło w świecie i cały czas to krąży w świecie. Cały czas jest, wiele ludzi ma niesmak związany z tym, w jaki sposób potraktowani zostali producenci Argusa. A wiele spraw, które były istotne, nie zostały wyjaśnione, nie zostały poruszone w takim stopniu, w jakim mogły być poruszone. Bo jeśli zapasowy spadochron w takim pokrowcu jest za duży, to w tym momencie, aby nie poniszczyć wyłogów, nie poniszczyć zakuć na wyłogach zbyt dużą siłą zamykania tego pokrowca, siłą rzeczy trzeba dać dłuższą pętlę zamykającą. I znowu dochodzi do sytuacji, w której objętość tego spadochronu nie może być skompresowana w nieskończoność. Są pewne ograniczenia i dalej się nie da tego zgnieść mocniej. W związku z tym wyłogi, które były projektowane do innej wielkości pokrowca, do innej wielkości zapasu, nie mogą się ze sobą prawidłowo zejść. I tam na tym końcu może dojść do sytuacji, w której pętla przechodzi pomiędzy zakuciami, tworząc esy floresy i kiedy jest dociśnięta, to zakleszcza się to. I otwarcie z zewnątrz tego to wcale nie jest argument, bo to jest co innego, kiedy wyciągamy zawleczkę z góry tych wyłogów, a co innego, inna jest mechanika zdarzenia, kiedy przecinamy pętlę zamykającą i te wyłogi są dociśnięte cały czas do pilocika, do całej tej struktury, a zawleczka u góry trzyma to wszystko. Nie? W związku z tym sprawdzenie na ziemi poprzez otwarcie zapasowego, że wszystko było, bo się otworzył, to nie do końca jest taki sam test, który powinno się wykonać.
Mam więc niejako żal do tego, że zostało tak to zrobione. Nie liczę na to, że ta sprawa zostanie wyjaśniona. Raczej apelowałbym do Was, żebyście sami jako skoczkowie próbowali zgłębiać, próbowali dociekać, gdzie jest prawda. Nie czekajcie jak zrób taki, nie czekajcie jak wierzący w to, że ktoś wam przygotuje gotową odpowiedź, tylko starajcie się uruchomić w głowie troszkę umysłu analitycznego. To chodzi o wasze życie, chodzi o wasze bezpieczeństwo, a bezpieczeństwo tak naprawdę kształtuje się w momencie, kiedy zaczynacie analizować te zdarzenia, analizować swój plan skoku, przewidywać, jakie mogą być problemy, ale poza przewidywaniem problemów odnośnie swobodnego spadania, odnośnie ścieżki podejścia i prawidłowego lądowania, trzeba też pamiętać o kwestiach technicznych. To nie jest tak, że bierzecie sobie z wypożyczalni na jakiś plecak kolorowy i na nim skaczecie, albo co gorsza, jesteście doświadczonymi skoczkami, macie swój własny spadochron i nie macie zielonego pojęcia, co jest w środku, jak to wszystko funkcjonuje. Nie chce wam się nawet przeczytać instrukcji obsługi, instrukcji układania tego spadochronu. Co wam szkodzi, żeby to przeczytać? Nie mówię, że macie układać zapasowy, bo w większości krajów trzeba mieć licencję riggera, żeby układać taki spadochron zapasowy, ale są też kraje, w których będąc doświadczonym skoczkiem, mając licencję C, możecie układać sami swój spadochron zapasowy i nie ma w tym nic złego. No na pewno warto jest rozumieć, jak to wszystko funkcjonuje i gdzie jest pies pogrzebany. Także zbyt długa pętla zamykająca w pokrowcu spadochronu zapasowego to jest realne ryzyko, które zostało najprawdopodobniej doszło do, możemy zauważyć taki objaw właśnie w przypadku tego czerwcowego zdarzenia, kiedy po prostu pokrowiec się nie otworzył, który notabene był nowym pokrowcem, markowym pokrowcem, o ile wiem, jest to pokrowiec, który jest produkowany w największej liczbie rocznie. I coś tam się wydarzyło, nie dowiedzieliśmy się do tej pory co, mam nadzieję, że dowiemy się. Nie sądzę, żeby to bardzo odbiegało od tego, co wam właśnie tłumaczę, dlatego, że nie za bardzo może odbiegać od tego. Są to pewne... Nie próbuję forsować jakichś przedziwnych, wyssanych z palca teorii, tylko chciałbym podzielić się jakimś swoim dość niemałym doświadczeniem odnośnie kwestii również technicznych, jeżeli chodzi o skoki spadochronowe. Miejmy nadzieję, że wasza dociekliwość, wasze pytania będą powodowały również to, że nie będziecie mieli puszczanej takiej ściemy tego typu, że właśnie jest blokowany automat w momencie, kiedy automaty zostały wycofane w tym miejscu i zastąpione innymi, to wtedy się blokuje, co jest skrajnie nieetyczne, bo jeżeli faktycznie automat by zawiódł i nie przeprowadzić tego procesu jak najszybciej, żeby być może uratować życie innym skoczkom, tylko poczekać na swoją własną wygodę, uważam, że to jest bardzo nieetyczne dla niewielkich pieniędzy. Czasami opłaca się, ale nie warto. Czasami warto, choć się nie opłaca. W tym momencie też warto się zastanowić właśnie nad tym, czy to wasze reakcje, to wasze pytania, to wasza dociekliwość nie będą miały wpływu na przebieg tego rodzaju zdarzeń.
No, to się nagadałem. Wydaje mi się, że nie za wiele wam wplotłem w ten wątek. Też usiadłem tak, żebyście nie widzieli, czy mam brzuch, czy tego brzucha nie mam. Niestety nie będę zakładał czapki, żebyście widzieli, czy mam siwe włosy, czy mam mniej siwe włosy. A jeżeli komuś to przeszkadza, no to jest tylko jedno rozwiązanie. Musicie sobie znaleźć inny kanał spadochronowy, na którym będziecie mogli oglądać pięknego, młodego, z bujną fryzurą, z sześciopakiem instruktora, który nie będzie mówił y, e, będziecie mieli zmontowane lepiej filmy. Polecam, jak tylko taki kanał znajdziecie, to weźcie, dajcie też mi link, może akurat coś się będę mógł nauczyć od kogoś innego, kto też prawdopodobnie bezinteresownie będzie taki kanał prowadził. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam wszystkich. Wiem, że jak nie pokażę Spoka, to będzie na kanale zaraz reakcja, a więc w ostatniej chwili wyjeżdża Spok.